I jeżeli zrobimy ten pierwszy krok do zdrowia, możemy zrobić drugi. A co jest drugim krokiem? Zrobienie porządku z lokatorami. Czyli nie wiem, czy Państwo wiecie, wszyscy mamy pasożyty. Nie wszyscy o tym wiedzą, niektórzy nie chcą o tym wiedzieć, ale niestety wszyscy je mamy. Bo tak wyszło z wcześniejszej wypowiedzi, od przedszkola praktycznie mało kto się odrobacza. Więc tak naprawdę, tak nasi lekarze mówią, jeżeli ktoś tego nie robi przez całe życie, to często ma tego po kokardki. Tego może być całe mnóstwo i one są nie tylko w jelitach, one, one są i w mięśniach, i w oczach, i w mózgu, w sercu, w nerce, w wątrobie, przywry wątrobowe, to sama nazwa mówi, tak? I teraz ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, jak dużo problemów powodują właśnie pasożyty. Zastanawialiście się Państwo kiedyś nad tym, skąd się bierze alergia? Co to jest alergia? Co to jest astma? Padaczka skąd się bierze? Egzemy, problemy skórne. Co to jest? Wiecie Państwo o tym, że każda choroba ma przyczynę? To nie jest tak, że choroba się wzięła z niczego. Tak? Tylko przyczyna, przyczyna musi być. Jeżeli nie znajdziemy przyczyny i jej nie wyeliminujemy, to będziemy tylko łagodzić objawy cały czas. A jak znajdziemy przyczynę i ją wyeliminujemy, to nie ma objawów. Jak nie ma objawów, to nie ma choroby. Tak? Czyli nie, nie potrzeba tego leczyć. I teraz co nam trzeba wiedzieć? Te materiały budulcowe, o których mówiłem, to co potrzebuje nasza komórka, żeby się wybudowała, to jest tak samo pożywka dla naszych lokatorów. Czyli pasożyty też, też lubią i witaminy, i minerały, i żelazo, i krzem, wszystkie te potrzebne składniki. No i co jest ważne, one jak sobie pojedzą, muszą się załatwić, a do lasu nie wychodzą. Gdzie to robią? Tam, gdzie mieszkają. A gdzie mieszkają? Wszędzie. W całym organizmie praktycznie mamy. Więc co to jest alergia? W głównej mierze odchody pasożytów. W największym stopniu. Astma co to jest? Co dusi człowieka? Może tam siedzą jakieś lokatory. Najczęściej okazuje się, że larwy glist i glisty, tak? Siedzą ludzie przy odrobaczaniu, wymiotują robakami. Kokony z witki glist wychodzą normalnie. I okazuje się kilkanaście lat leczona astma, cztery miesiące, pół roku i nie ma astmy. Tak? Yy, różne problemy skórne, egzemy. Jeżeli nie pijemy wody i nerki nie mogą wyrzucić tych odchodów po pasożytach, no to skóra przejmuje funkcję wydalania. No i wyrzuca, tak? A my sterydy, maści i wpychamy do środka. Jak tu wepchniemy, to tu wyrzuci. Jak tu zasmarujemy, to tu wyrzuci, tak? No bo organizm chce się z tego oczyścić. Normalny proces. Epilepsja, padaczki, co to jest?
Pasożyty w mózgu. Tak? I nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, co się, co się dzieje. Leczymy się, a nie wiemy, gdzie jest przyczyna. I dopóki nie znajdziemy przyczyny i jej nie wyeliminujemy, to niestety tak długo będziemy się leczyć. I teraz jest jedna ważna rzecz. Trzeba się tych lokatorów pozbyć, ale nie wolno ich zabijać. Nie my im dawali życie i nie nam ich zabijać. Więc co? Jak się z nimi dogadać, żeby nas opuściły? Co im obiecać? Bo muszą nas opuścić, tak? Tylko no co? Jak? Jak się porozumieć z nimi? Wiemy, jakie środowisko lubią pasożyty?
Patrz,
Kwaśne. A jakiego nie lubią? Zasadowego. Mamy odpowiedź? Nie powinno się robić tak, to co nam medycyna proponuje, czyli weź sobie Zentel, Vermox, tak, przez dwa trzy dni i zabijesz je. Bo jeżeli my je nawet zabijemy i one zdechną w organizmie, to co się dzieje? Rozkładają się, tak? One mają swoje wirusy, swoje bakterie, wszystko dostajemy w spadku. Trupie białko, które tam jak mamy odpowiednią enzymy, to roz, rozpuścimy, a jak nie ma, no to wszystko to się tam kisi. Wszędzie tam, gdzie to jest, czyli idzie dość mocna intoksykacja organizmu. Więc nie dwa trzy dni, bo nawet jeżeli tabletki coś tam zabiją, no to za chwileczkę z larw, z jajek następne się wylęgają. Jak mają dobre środowisko, to rosną dalej, tak? I za parę tygodni, za parę miesięcy znowu mamy ten sam problem. Więc co trzeba zrobić? Przynajmniej na trzy tygodnie trzeba zmienić dietę z takiej, jaką one lubią, na takie, jaką nie lubią. Czyli jeżeli lubią kwaśne, to trzeba im to zabrać. Znaczy to, co zakwasza. Czyli cukier, biała mąka, drożdże, mleko, ograniczamy mięso, wszystkie kolorowe napoje słodkie, tak? A co, co dać w takim bądź razie? Dać im to, czego nie lubią. Czyli wszystko, co cierpkie, kwaśne, gorzkie, warzywa, które mają dużo witamin, tak? Minerałów, które są zasadowe, kasza gryczana, kasza jaglana, praktycznie gryczana, jak ją pogryziemy długo, też się robi lekko zasadowa, czosnek, cebula, kurkuma, imbir, goździk, czyli takie, takie cierpkie przyprawy i głównie bazować na, na jarzynach, tak? Bo one, one są w największym stopniu takie zasadowe. Część owoców tam jest zasadowa. I teraz jeżeli my w tym czasie, przez te trzy tygodnie, czyli bo chodzi o trzy tygodnie, kiedy, od kiedy one zniosą jajka, dopóki się z tych jajek coś nie wylęgnie, tak? Żeby cały ten cykl złapać, no to te trzy tygodnie przynajmniej trzeba się ustawić. Jeżeli my im nie damy jedzenia, a damy im to, czego nie lubią, plus jeszcze u nas y, dostarczamy jeszcze takie skoncentrowane jedzenie, tam jest wyciąg z piołunu, liść czarnego orzecha, koncentrat czosnkowy, czyli jak gdyby podpalamy im pod ogonkiem jeszcze. Enzymy są podawane, które aż paraliżują system nerwowy, więc one automatycznie ogłaszają ewakuację. Jeżeli u Państwa ktoś bez przerwy gnębił, nie dawał jedzenia, a szpilował tam różnymi rzeczami, no też by się Państwo wynieśli, tak? I one tak zaczynają właśnie w ten sposób podchodzić. No i większość tych drobnych zaczyna nas, delikatnie mówiąc, opuszczać. I ważne, ważne jest to, żeby później, jak już przejdziemy ten proces, żeby starać się pilnować dietę, no ile się da zasadową. Bo wiadomo, że jesteśmy w stanie całkowicie może przejść, no bo, bo życie mamy takie, jakie mamy, ale ile to jest możliwe starać się przejść na dietę zasadową i tego pilnować. I pokażę Państwu teraz parę takich może zdjęć, parę filmików, bo, bo wiele osób, podejrzewam, nie wierzy, że pasożyty są i, i że mogą różne rzeczy robić. Także Nie wiem, dla odważnych, bo tam niektóre, niektóre filmiki mogą być takie mało ciekawe, ale myślę, że przetrwamy. Eee, Gdzie, gdzie mogą się gdzie mogą się znajdować pasożyty? Tutaj jest taka ciekawa sytuacja. Człowieka wysmarowali taką mocno zasadową substancją, takiej, której, której pasożyty bardzo nie lubią. Eee, momencik. Już możemy popatrzeć, co się dzieje. Znaczy ja to troszeczkę przewinąłem, żeby tam nie czekać tyle. Czasami dawniej babcie robiły taką dzieciom takie kuracje. Kąpiel w słomie owsianej albo w specjalnych ziołach i później biała, biała mąka, sztuczny miód, smarowało się w pewnych miejscach i one wychodziły. To są wosobówki, nicienie, które w ten sposób wychodzą. Jak Państwo myślicie, co to jest trądzik młodzieżowy? Może coś tam siedzi w środku, tak? I zaczyna się pomalutku ewakuować. I tu widzimy, tu już tego pana później tam troszkę wysprzątali. Ja to przesunę, żeby nie czekać. I pokażę Państwu, ile, ile tego na przykład nazbierali. O. I tyle tego było na przykład w twarzy. Jeżeli w twarzy tyle tego jest, to co jest w jelitach? Zajrzymy do jelit? Popatrzymy? Widzimy to tutaj? czterdzieści procent ludzi na świecie ma owsiki, nie tylko dzieci w przedszkolu. Czyli statystycznie można powiedzieć, że połowa z nas. Statystycznie oczywiście, tak? Jak popatrzymy na to. Czasami różne swędzenia, różne coś, no się wydaje, że no niby nie ma, a coś nas swędzi, no to co swędzi? No? Widzimy, żyją sobie pięknie, elegancko. To jest taki, można powiedzieć, taki mniejszy kaliberek. Przejdźmy do czegoś grubszego. A to co to będzie? Nie tasiemiec, nie? Glista ludzka, tak. Jak Państwo myślicie, skąd jest anemia? Co powoduje anemię? Jedna glista zjada dwie łyżki krwi na dobę. Tak? Kobiety mogą tam jeść, bo tam obfite okresy na przykład, tak? Ale mężczyzna, dziecko, skąd anemia? Może coś zjada. Żelazo pakujemy w siebie i dalej anemia. Tak? A potrafią być tak naprawdę, to są jakieś tam pojedyncze elementy, ale ludzie, którzy na przykład nie mogą się po tydzień, dwa tygodnie załatwić, to dlaczego nie mogą się załatwić? Bo co? Może tam są same kolonie w środku. Takiego pojedynczego elementa możemy tam takim specjalnym lasem, lasem chirurgicznym wyciągnąć, tak? Ale jeżeli tam jest, mówię, no, całe mnóstwo tego, no to, no to pokażę, co trzeba zrobić, jak jest tego całe mnóstwo. Tylko to muszę wyłączyć na razie i włączymy tu. Tutaj to powiększymy troszkę.
Troszkę przyciszę. Tutaj są jelita już wyciągnięte na zewnątrz, czyli operacja. Przecięty brzuch, wyciągnięte jelita na zewnątrz, no bo już niestety nic więcej się nie dało zrobić. No i trzeba pomalutku zrobić małą dziurkę w jelicie i zobaczyć do środka, co tak naprawdę tam sobie siedzi i mieszka.
Para siyang snake.
Ale tu jeszcze, ja może przyspieszę troszkę, żeby nie czekać.
Ayan.
Sukces! Znaleźli przyczynę zaparć. Tak? Wiemy, dlaczego był problem z zaparciami.
Sige, hindi mo na na-focus oh.
Yy.
Lapit lang.
Proszę zobaczyć, tutaj ten suwaczek jest, tu, tu gdzie widzimy, tu jest suwak, on się będzie przesuwał do końca i cały czas wyciągają.
Tatlo.
Ja tu spróbuję złapać taki moment, gdzie...
Tatlo.
Spróbuję złapać ten moment, gdzie na przykład już było pokazane, ile wyciągnie tam do pewnego etapu. Może się nam uda.
Five.
O, proszę zobaczyć. Miseczka już nie zmieściła, no to koło miseczki jeszcze trzeba naukładać.
World record yan.
Jedna zjada dwie łyżki krwi na dobę. Jak ten człowiek funkcjonował?
Ang dami oh.
Wiemy, że ktoś słaby, nie ma energii, nie wiadomo co się dzieje, tak? No to co to jest? Tasiemiec. Tak sobie żyje na przykład w naszych jelitkach. Najdłuższy zanotowany w człowieku czternaście i pół metra. Do dwudziestu pięciu lat może żyć. On jest o tyle ciekawy, że tutaj widzimy na przykład pełno śluzu pogrzybicznego, czyli candida. I też może takiego pojedynczego elementa można wyciągnąć, tylko że jeżeli on jest zbudowany z członów, tak? Jeżeli chociaż jeden, tak jak ten jeden segment taki dostanie, w każdym są setki jaj. I tak tu widzimy na przykład już po oczyszczeniu, no tak to wyglądało. A zaraz Państwo zobaczycie, jak wygląda taki malutki segmencik, który może żyć każdy swoim życiem oddzielnym. No. Widzimy tutaj, to jest na paluszku i on sobie tam żyje, że jeżeli taki jeden nawet dostanie w organizmie, z niego i tak się odrodzi cały tasiemiec. Dlatego to nawet mechaniczne te porządki nie daje to to, co de facto powinno być. I teraz, dlatego mówię, ważną rzeczą jest to, ten drugi krok do zdrowia. To jest bardzo ważna rzecz, żeby zrobić porządek z lokatorami. Bo jeżeli, jeżeli nie zrobimy tego porządku, to niestety będziemy się musieli dzielić, dzielić z nimi swoim pożywieniem. Światełko.
Yy, zaobserwujcie Państwo na przykład dzieci, jeżeli jak się śpią w nocy, przy pełni księżyca. Tak? Bo pełnia księżyca i druga faza pełni księżyca to jest czas, kiedy one mają okres godowy. Czyli one zaczynają wojować. Czy czasami ktoś nie jest niespokojny, kręci się w nocy, mamroczy, coś tam majaczy, prawda? Yy, ludzie lunatykują. Dziecko śpi, czy tam nawet czasami się nadal śpimy, a to taka ślinka fajna leci, tak? Poduszka aż mokra. To nie trzeba robić badań, tam jest glista jak nic. Tak? Podkrążone oczka, takie brązowe. Nie trzeba robić badań. Popatrzcie Państwo na dzieci, no, połowa dzieci jest i, i A D H D, prawda, i nerwowe, i, i nie wiadomo, nie mogą się skupić na niczym, no może ktoś im przeszkadza. Ktoś podjada materiał budulcowy, komórki nie mają z czego żyć, no i, i, i dzieje się to, co się dzieje, tak? I dlatego bardzo ważnym krokiem, drugim, to jest właśnie zrobienie porządku z lokatorami. Czyli pierwsze się musimy nawodnić. Jeżeli ktoś jest w miarę zdrowy, to przynajmniej miesiąc odpowiednią wodą w odpowiedni sposób, a jak ktoś ma problemy, to trzy miesiące z samego nawadniania, odpowiednio, bo ta woda już będzie wyprowadzała toksyny po tych lokatorach i, i, i z innych, z przemiany materii. Później trzy tygodnie trwa takie odrobaczanie. Przynajmniej trzy tygodnie. Można dłużej, jeżeli ktoś tam nie zachowa odpowiedniej diety, bo go tam korci na kawusie, na słodkie, co, co, co dobrze było w ogóle wyeliminować, ale jak już ktoś nie da rady, to można to dłużej pociągnąć, żeby, żeby one poddały się i wyewakuowały. Ale niestety te największe osobniki, one za pierwszym razem nie poddadzą się tak łatwo. One też walczą o przeżycie, bo im jest dobrze. Tak? No po co mają szukać kogoś innego, nie wiadomo na kogo trafią, a tu mają fajnie. Więc trzeba zrobić jeszcze jeden krok, trzeci krok, który no, jest w dużym stanie, jest nam w stanie pomóc wyprosić nawet tych dużych lokatorów. I tym trzecim krokiem do zdrowia to jest oczyszczanie układu pokarmowego. Tak naprawdę oczyszczanie całego organizmu, ale głównie chodzi o to, żeby zrobić porządek w układzie pokarmowym.